Ostatnio jeden z widzów podesłał mi link do pewnej grupy na Facebooku i skuszony tematyką postanowiłem ją sprawdzić. Boże, co tam się dzieje. Krótko mówiąc, rzeczy, o których się nawet fizjologom nie śniło, ale o tym za chwilę. Znowu przez ciebie płakałam, ze śmiechu. Szkoda, że nie jest to codziennie. Jak zawsze ekstra materiał. Pozdrawiam. Trudne sprawy, wersja YouTube. Dzień dobry moi mili, mam nadzieję, że jesteście gotowi na przegląd najbardziej pokręconych postów, które sprawią, że wasze mózgi zrobią salto i poproszą o więcej, bo dziś na tapet bierzemy posty aktywistów. Jest to pierwszy odcinek tej serii, więc dziś nie zaproszę was do sprawdzenia poprzednich odcinków, ale zapraszam do obejrzenia innych serii na kanale. Kartę z playlistą podrzucam tutaj, a teraz zaczynamy! Myślicie, że jak kupicie sobie bambusową szczoteczkę do zębów i torbę z juty, to już jesteście eko? Weźcie się ogarnijcie! Dopóki dalej jecie mięso trzy razy dziennie, latacie samolotem na wakacje i kupujecie nowy telefon co roku, to gówno robicie dla planety. Ludzie, obudźcie się! Musimy zacząć od siebie. I nie, nie mówię o segregacji śmieci czy wyłączeniu wody podczas mycia zębów. To za mało. Musimy radykalnie zmienić nasz styl życia. Oto mój plan. Zakaz prywatnych samochodów. Serio, po co komu auto w mieście? Rowery, hulajnogi i komunikacja miejska wystarczą. Zamknąć wszystkie fabryki mięsa. Tak, wiem, kochacie swoje steki, ale wiecie co? Planeta jest ważniejsza niż wasze zachcianki kulinarne. Limit na podróże lotnicze. Raz na pięć lat. Chcesz zobaczyć świat? Świetnie, jedź pociągiem albo rowerem. Zakaz sprzedaży nowych urządzeń elektronicznych. Naprawiajmy to, co mamy, zamiast ciągle kupować nowe gówno. Obowiązkowe panele słoneczne na każdym dachu. Nie stać się? Trudno. Weź kredyt albo się wyprowadź. Wiem, że brzmi to ostro, ale wiecie co? Mam to gdzieś. Nie mamy już czasu na półśrodki i udawanie, że wszystko będzie dobrze. Albo zrobimy coś drastycznego teraz, albo za dwadzieścia lat będziemy się gotować żywcem. I zanim zaczniecie marudzić, że to nierealne, pomyślcie o swoich dzieciach i wnukach. Co im powiecie, gdy zapytają, dlaczego ich świat jest jednym wielkim śmietnikiem? Sorry, ale nie chciało nam się zmienić naszych wygodnych przyzwyczajeń, więc albo bierzemy się do roboty i robimy prawdziwą rewolucję, albo możemy się już teraz pakować i szukać innej planety do zniszczenia. No dobra, to od jutra zaczynam nowe Ecolife. Wstaję o czwartej rano, bo przecież muszę zdążyć na rowerze do pracy, która jest pięćdziesiąt kilometrów od domu. Spoko, przynajmniej będę miał nogi jak Rafał Majka. Na śniadanie oczywiście trawa z ogródka, bo przecież mięso to zło wcielone. Mmm, pyszne, czuję, jak moje jelita już świętują. A na obiad może siano albo liście, jest tyle opcji. A telefon wyrzucam przez okno. Kto by tam chciał być w kontakcie ze światem? Gołębie pocztowe niech wrócą do łask. A może by tak założyć ekoinkwizycję? Będziemy chodzić od domu do domu i sprawdzać, czy ludzie nie mają przypadkiem plastikowych słomek. Kto ma? Do lochu. Już czuję, jak planeta nam dziękuje. Drodzy sympatycy i przeciwnicy, media i różni mądralińscy nie rozumieją naszych działań. Mówię o nas, ostatnim pokoleniu. To my jesteśmy tymi, którzy w desperacji i gniewie niszczą dzieła sztuki i przyklejają się do jezdni. Mamy ku temu swoje jak najbardziej sensowne powody. Po pierwsze, zacznijmy od dzieł sztuki. Wielu z was myśli, jakim cudem niszczenie obrazów ma pomóc w walce z klimatem. No właśnie, otóż ma i to bardziej niż myślicie. Zastanówcie się chwilę. Te obrazy, które wiszą w galeriach, to przecież tylko relikty przeszłości. One już swoje widziały, a teraz tylko zbierają kurz i zachwycają snobistycznych turystów. Prawdziwa sztuka to sztuka działania. My, niszcząc te starocie, tworzymy nową sztukę. Sztukę buntu, sztukę rewolucji. Chcemy Że w czasach kryzysu klimatycznego nie ma miejsca na bierne podziwianie krajobrazów na płótnach, kiedy prawdziwe krajobrazy znikają na naszych oczach. Teraz przejdźmy do przyklejania się do jezdni. Ach, to wzbudza kontrowersje. Ludzie w samochodach trąbią, wyzywają nas od wariatów, ale czy ktoś z was zastanowił się, dlaczego to robimy? Otóż odpowiedź jest prostsza niż myślicie. My się przyklejamy, bo chcemy, żebyście zwolnili. Zastanówcie się, dokąd tak pędzicie. Do pracy, do sklepu. Wszyscy biegną, pędzą, a ziemia umiera. Przyklejenie się do jezdni to nasz sposób na zmuszenie was do zastanowienia się nad swoimi priorytetami. Może gdy utkniecie w korku, zamiast rzucać przekleństwami, pomyślicie o tym, jak możecie przyczynić się do ratowania planety. Czy naprawdę myślicie, że czerpiemy przyjemność z niszczenia dzieł sztuki czy paraliżowania ruchu drogowego? Nie, my to robimy, bo mamy dosyć pustych słów, bezczynności i obojętności na cierpienie planety. Dlatego będziemy kontynuować nasze działania, dopóki nie zobaczymy realnych zmian. Bo to my, ostatnie pokolenie, jesteśmy jedynymi, którzy naprawdę rozumieją, jak pilna jest ta walka. Niszczenie bezcennych dzieł sztuki to jest to, bo kto by tam chciał podziwiać jakiegoś tam Van Gogha czy Picassa, skoro można popatrzeć na wasze arcydzieła z zupy pomidorowej. No i co może być lepszego dla planety niż setki samochodów stojących w korku i emitujących spaliny przez godziny? To się nazywa strategia. Swoją drogą ta nazwa ostatnie pokolenie brzmi trochę jak sekta końca świata, ale z nutką eko. Może jeszcze zacznijcie nosić jednakowe zielone szaty z recyklingu i rozdawać ulotki o tym, jak za pięć minut wszyscy zginiemy, jeśli nie zaczniemy jeść trawy. Dzięki wam zaczynam rozumieć, że prawdziwa walka o planetę to nie jakieś tam racjonalne działania czy edukacja. Nie, to niszczenie, blokowanie i ogólnie wkurzanie ludzi, bo przecież nic tak nie przekonuje do ekologii jak wściekły tłum, który spóźnił się do pracy. Powiem wam szczerze, że od dłuższego czasu irytacja na poziomie ekstremalnym to moje drugie imię. Jestem aktywistą, ale czasami mam wrażenie, że bardziej walczę z absurdalnymi zachowaniami ludzkimi niż z kryzysem klimatycznym. Pierwsza rzecz, używanie dzwonków do drzwi. Czy wy naprawdę nie potraficie wejść do mieszkania bez ogłuszania wszystkich dookoła? Przecież można po prostu zapukać, nie marnując energii elektrycznej. Ale nie, wy musicie naciskać ten przycisk jak maniacy. Druga sprawa, noszenie czapek zimą. Po co? Przecież mamy globalne ocieplenie. Czas porzucić te futrzane relikty i przyjąć ciepło naszej umierającej planety. A wy chodzicie, jakbyśmy wciąż żyli w epoce lodowcowej. Trzecia sprawa, chodzenie do fryzjera. Naprawdę ludzie, ścinacie włosy, które potem i tak odrastają. Ile drzew trzeba ściąć, żeby wyprodukować te wszystkie nożyczki? A wy idziecie do fryzjera, płacicie krocie i marnujecie czas, który można by przeznaczyć na sadzenie drzew. Włosy to przecież naturalna część ciała, po co je zmieniać? Czwarta rzecz, chodzenie z parasolem, kiedy pada deszcz. Ludzie, deszcz to naturalny element przyrody. Macie skórę, która was chroni. Parasole tylko zabierają miejsce w waszych rękach, które moglibyście użyć do sadzenia drzew, zbierania śmieci albo trzymania transparentów podczas protestów. A wy chronicie się przed życiodajnym deszczem, jakby to był kwas. Czy naprawdę nie widzicie, że świat wokół nas się zmienia, że jeśli nie zaczniemy działać teraz, to będzie za późno? To jest właśnie to, co mnie najbardziej wkurza. Wasza ślepota na to, co naprawdę ważne. Nie wiem, od czego zacząć. Laska przyczepiła się nawet do dzwonków do drzwi. Może jeszcze zacznijmy komunikować się za pomocą sygnałów dymnych. A nie, czekaj, to pewnie też by ją wkurzyło, bo dym i w ogóle. Ale to o fryzjerach to już totalny odjazd. Wyobrażacie sobie świat, gdzie wszyscy wyglądają jak kuzyn to z rodziny Addamsów?
Może jeszcze zakażmy używania grzebieni, bo przecież to marnowanie plastiku. Słuchaj, ja rozumiem, że chcesz ratować świat, ale czy nie przesadzasz trochę? Zaraz zaczniesz nam mówić, że oddychanie to też marnowanie tlenu i powinniśmy wszyscy wstrzymać oddech dla dobra planety.
Ej, ej, mordo, zostaw suba, ej, zostaw suba.
A w ramach komentarza dla zasięgu możecie napisać, którą stroną takiej gąbki myjecie naczynia. Słów kilka o tym całym szaleństwie z pięć G. Nie wierzę, że nikt z was nie widzi, co się tu wyprawia. Ta cała technologia to nie jest żaden postęp, to jest pieprzona zagłada dla nas wszystkich. Fale pięć G są cholernie niebezpieczne dla naszego zdrowia. Jasne, eksperci mówią, że to bezpieczne, ale kto im płaci? No właśnie, wielkie korporacje telekomunikacyjne. Te same, które chcą nas nafaszerować tymi falami. Wiecie, co te fale robią z naszymi mózgami? Gotują je jak jajka na twardo. Za chwilę będziemy chodzić jak zombie, bo nasze szare komórki zamienią się w papkę. A może o to im chodzi? Łatwiej kontrolować społeczeństwo debili. I nie wierzcie w te bzdury o szybszym internecie. Po co nam taki szybki internet? Żeby jeszcze szybciej scrollować Facebooka, żeby oglądać kotki w osiem K? To wszystko to przykrywka. Prawda jest taka, że pięć G to narzędzie masowej inwigilacji. Te anteny to tak naprawdę wielkie kamery i mikrofony. Będą nas śledzić na każdym kroku, podsłuchiwać każdą rozmowę. Prywatność? Zapomnijcie. Za chwilę nawet w kiblu nie będziemy mogli się schować przed wielkim bratem. Teraz jeśli chodzi o dzieci. Te fale przenikają wszystko, także ich małe, rozwijające się mózgi. Za chwilę będziemy mieli pokolenie mutantów, albo gorzej, pokolenie idiotów uzależnionych od technologii, niezdolnych do samodzielnego myślenia. Pszczoły giną masowo, ptaki tracą orientację w przestrzeni. Myślicie, że to przypadek? To wszystko przez pięć G. Za chwilę cały ekosystem się zawali, a my zostaniemy na jałowej pustyni otoczeni antenami. Jeśli nic nie zrobimy, skończymy jak stado baranów prowadzonych na rzeź przez korporacyjnych rzeźników. Czytam to i nie wiem, czy parsknąć śmiechem, czy zacząć budować bunkier z folii aluminiowej. Dzieci mutanty, super! Zawsze chciałem mieć dzieciaka z supermocami. Może będą mogły ładować telefony przez dotyk, albo odtwarzać Netflixa prosto z oczu. Wiesz co? Może masz rację, wracajmy do jaskiń. Tam na pewno nie ma zasięgu pięć G, tylko weźmy ze sobą zapas świeczek i krzemień, bo jak rozumiem, prąd też jest narzędziem kontroli, co nie? Jak czytam takie coś, to dochodzę do wniosku, że to całe pięć G to po prostu spisek producentów folii aluminiowej. Biznes im pewnie słabo idzie, to wymyślili nową strategię marketingową. Hej wszystkim, mam nadzieję, że macie chwilę, bo muszę się podzielić z wami czymś naprawdę ważnym, czymś, co może zmienić nasze podejście do walki z kryzysem klimatycznym. Może niektórzy z was uznają mnie za wariata, ale to ryzyko, które jestem gotów podjąć. Wierzę, że Ziemia żyje i oddycha i że nasze działania jako ludzkości są w stanie wpłynąć na jej nastrój i zdrowie w sposób bardziej bezpośredni niż sobie wyobrażamy. Może teraz pomyślicie, że kompletnie oszalałem, ale posłuchajcie, Ziemia to gigantyczny żywy organizm. Nie mówię tylko o roślinach, zwierzętach i ekosystemach. Mówię o samej planecie jako bycie czującym i reagującym na nasze działania. Wszystko, co robimy, wpływa na nią na poziomie energetycznym. Kiedy niszczymy lasy, zanieczyszczamy oceany czy emitujemy ogromne ilości C O dwa, nie tylko zmieniamy jej fizyczną strukturę, ale też jej nastrój czy zdrowie. Wyobraźcie sobie, że Ziemia ma swoje emocje, które manifestują się w postaci ekstremalnych zjawisk pogodowych. Wścieka się burzami, smuci się suszami, a jej gorączka to globalne ocieplenie. Gdybyśmy traktowali Ziemię jak żywą istotę, nasza perspektywa na ochronę środowiska mogłaby się całkowicie zmienić. Pomyślcie o tym w ten sposób. Kiedy ktoś nas krzywdzi, odczuwamy ból i reagujemy. Ziemia też odczuwa ból, tylko na swojej skali czasowej i w swoim własnym języku. Zanieczyszczenie, nadmierna eksploatacja zasobów to wszystko są dla niej rany, które muszą się zagoić, ale my zamiast jej pomóc dokładamy kolejne. A potem jesteśmy zaskoczeni, że mamy do czynienia z huraganami, pożarami lasów czy topnieniem lodowców. Wyobraźcie sobie, co by się stało, gdybyśmy wszyscy zaczęli traktować Ziemię jak żywą istotę, którą trzeba szanować i dbać o jej zdrowie. Jak zmieniłoby to nasze podejście do recyklingu, redukcji odpadów, odnawialnych źródeł energii? Co by było, gdybyśmy zaczęli myśleć o naszych działaniach jako o bezpośredniej rozmowie z planetą? Czyli należy pamiętać, że jak pada, to po prostu zrobiliśmy coś nie tak, przez co Ziemia jest smutna. Następnym razem jak będzie padać, to wszyscy wychodzimy na zewnątrz z transparentem "Przepraszam Ziemio, jesteś cudowna" i bukietem kwiatów, żeby jej humor poprawić. No i te huragany i susze. Teraz już wiem, że to Ziemia się wścieka, bo źle się do niej odnosimy. Myślałem, że to wina zmian klimatycznych, ale nie, to najwyraźniej jej P M S. A może powinniśmy zacząć wysyłać Ziemi kartki przeprosinowe? Droga Ziemio, bardzo przepraszam za ten węgiel, który spaliłem zeszłej zimy. Obiecuję poprawę, tylko na jaki adres to wysłać? Ludzkość osiągnęła chyba szczyt głupoty, kiedy wynalazła samochody i inne wynalazki, które niszczą nasz klimat. Jak to możliwe, że tak inteligentne stworzenia jak my mogły wymyślić coś, co dosłownie kopie nam grób? Kto w ogóle pomyślał, że spalanie paliw to dobry pomysł? No naprawdę, gratulacje dla tego geniusza. Samochody, samoloty, fabryki, elektrownie węglowe to wszystko to jakieś koszmarne dziedzictwo dziewiętnastego i dwudziestego wieku, które musimy natychmiast zdelegalizować, jeśli chcemy przetrwać jako gatunek. Skoro udało nam się wymyślić coś tak destrukcyjnego, to wierzę, że jesteśmy w stanie wymyślić coś lepszego, co nie zniszczy naszej planety. Samochody? Zdecydowanie nie. Dlaczego jeszcze tego nie zrozumieliśmy? Powinniśmy wrócić do czasów, kiedy ludzie poruszali się na rowerach, konno albo pieszo. Okej, może trochę wolniej dotrzemy do pracy, ale przynajmniej Ziemia będzie nam wdzięczna. Chcecie ratować planetę? Wyłączmy prąd na całe dnie. Po co nam światło, kiedy mamy słońce? Pracujmy i uczmy się przy świetle dziennym, a wieczorami odpoczywajmy przy świecach. Oczywiście lodówki będą problemem, ale zawsze można trzymać jedzenie w piwnicy. Gotowanie, smażenie, pieczenie to wszystko jest nieekologiczne. Przestawmy się na jedzenie tylko surowych warzyw i owoców. Żadnych zup, pieczeni ani ciast. Surowe jedzenie nie tylko jest zdrowe, ale też nie wymaga energii do przygotowania. Pociągi, samoloty, do widzenia. Od teraz przemieszczamy się tylko pieszo, na rowerach albo na deskorolkach. Kto powiedział, że musimy jeździć na wakacje na drugi koniec świata? Odkryjmy uroki lokalnych parków i lasów. No i jak ktoś chce się przeprowadzić, to tylko w zasięgu spaceru. Nie wiem, czy odnosicie podobne wrażenie, ale ja po przeczytaniu tego czuję, jakby mój mózg odbył podróż w czasie, do epoki kamienia łupanego. Mamy wrócić do czasów, gdy średnia długość życia wynosiła trzydzieści lat i ludzie umierali na przeziębienie. Genialny plan. Może od razu zacznijmy polować zamiast kupować jedzenie i mieszkać w jaskiniach, jak już wspominałem wcześniej. Mmm, nic tak nie poprawia humoru jak surowa marchewka na śniadanie, obiad i kolację. Kto by tam chciał smażonego kotleta czy ciepłej zupy? Przecież surowe ziemniaki są takie pyszne. Chcesz ratować planetę, to świetnie, ale może znajdźmy jakiś sposób, który nie sprawi, że cofniemy się w rozwoju o kilkaset lat. Technologia jest po to, żeby z niej korzystać, tylko Trzeba robić to z głową.